Dzień 27, wieczór. Z Ewangelii Świętego Jana 14, 3-7. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rozmyślanie. Boże Ojcze, różne są drogi życia, po których chodzimy, my, Twoje dzieci. Różne drogi, ale jeden cel, Ty sam. Jeden też pośrednik, Chrystus. Ojcze, nie dopuść, byśmy kiedyś zapomnieli o najważniejszym celu naszego życia, zgubili drogę, zaparli się prawdy, wybrali śmierć zamiast życia. Dlatego wpatrujemy się w Twojego Syna Jezusa Chrystusa w Eucharystii, adorujemy Go i prosimy, aby Duch, którego nam dałeś, modlił się w nas. Rachunek sumienia. Czy rozmyślasz o celu swojego życia? Kim jest dla Ciebie Jezus Chrystus? Jaka jest Twoja relacja z Nim? Która z osób boskich jest Ci najbliższa, a która najmniej wspominana? Daj mi poznać drogi Twoje, Panie, i naucz mnie Twoich ścieżek. Psalm 25.